Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak dodać sieć B S C do portfela sprzętowego Ledger, a w drugiej części zaprezentuję Wam, jak ten portfel wykorzystać, aby nasze środki zabezpieczyć w MetaMask. To jest B K World, ja mam imię Bartosz, zapraszam serdecznie do oglądania. W ostatnich dniach dosłownie zostałem zalany prośbami, abym na łamach tego odcinka zaprezentował, jak dodać sieć B S C do portfela sprzętowego Ledger Nano S. Nie przedłużając, od razu przechodzę do sedna sprawy. Temat bardzo, bardzo techniczny, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, ale uprzedzam, nie jest to żadna fizyka kwantowa. Każdy z Was jest tutaj własnym sumptem w swoim zaciszu domowym, postępując krok po kroku, tak jak tutaj na zaprezentowanym tutorialu, samemu właśnie ogarnąć, ogarnąć właśnie sieć B S C na portfelu sprzętowym. W moim wypadku jest to Nano S. Oczywiście ta sama zasada działa w przypadku portfela sprzętowego Nano, Nano X. Tak jak widzicie na, moi, na moim ekranie, jestem tutaj aktualnie w aplikacji Ledger Nano Live, Ledger Live, zakładka Manager i co ważne, tutaj warto zawsze mieć up to date, czyli, czyli aktualną wersję samego, samego oprogramowania firmware'u do, do portfela sprzętowego. Tak jak widzicie, moja, moja, mój, mój firmware jest, jest aktualny. Tutaj mm, pojawiła się ta opcja właśnie przechowywania mm, środków na, na blockchainie B S C i na Ledgerze mniej więcej w okolicach sierpnia. I tak jak widzicie, ja już mam aplikację, aplikację zainstalowaną w menadżerze. Jeśli Wy nie macie, to jest to bardzo proste. Jeżeli tutaj wyświetla Wam się i aplikacja Binance Smart Chain, w tym, w tym wypadku byłoby tutaj, że jest odinstalowana, byłaby opcja podświetlona do podświetlenia, że możecie ją zainstalować. W moim wypadku tak naprawdę w tym momencie mogę ją odinstalować, ale Wy, jeśli nie macie jeszcze jej zainstalowanej, to z katalogu aplikacji po prostu ją zainstalujcie, abyśmy pierwszy krok mieli odhaczony. I od tego tak naprawdę trzeba z-, zacząć. Czyli wyszukujecie sobie z katalogu aplikacji Binance, Binance Smart Chain B N B, instalujecie. Potrwa to dosłownie kilkanaście czy też kilkadziesiąt sekund i po chwili będziecie już mieli zainstalowaną właśnie tą aplikację. Musicie pamiętać jedną rzecz, która często tutaj umyka niektórym użytkownikom, ym, portfela sprzętowego Ledger. Jeśli tutaj okazałoby się, że nie macie już miejsca na, na waszym portfelu sprzętowym, żeby za-, zainstalować kolejną, y, aplikację do obsługi innej krypto niż do tej, do tej pory używaliście, to się nie bójcie, możecie spokojnie odinstalować dowolną st-, aplikację. W tym wypadku, gdybym odinstal-, odinstalował aplikację Bitcoin, y, to nie oznacza to, że tracę, tracę bitcoiny, bo pamiętajcie, środki, tokeny, coiny tak naprawdę są umieszczone na, na blockchainach, a z kolei tego typu portfel sprzętowy jest tak naprawdę tylko bramką dostępu do Waszych środków. Więc nie bójcie się, jeśli nie macie wystarczającej ilości, ilości pamięci na nową aplikację, możecie spokojnie dowolną aplikację tutaj odinstalować i dołożyć tą, którą potrzebujecie w danym momencie. Tak jak widzicie, akurat w moim wypadku Binance Smart Chain również tutaj się zmieścił, więc nie ma potrzeby, nie było potrzeby, abym odinstalowywał jakąkolwiek z moich aplikacji, które tutaj na co dzień, na co dzień używam, jeżeli chodzi o mój portfel sprzętowy.
Więc spokojnie tutaj możecie w ten sposób również operować. Ale ok, zakładam, że już macie również zainstalowaną tą aplikację Binance Smart Chain i pierwszą rzecz, jaką musicie zrobić, to musicie sobie dodać konto. Tak jak, tak jak zapewne już wiecie, ja już sobie dodałem, ale w tym wypadku również dodam kolejne konto dla, dla obsługiwania, dla obsługi, obsługi właśnie mm, sieci B S C. Wystarczy nacisnąć dodaj konto. Mój portfel już tutaj się synchronizuje. Potwierdzam, że chcę, chcę dodać nowe konto. Mam już jedno dodane, więc na, na, na potrzeby tego odcinka, tego materiału za chwilę dodam sobie drugie konto. Czekam, aż tutaj aplikacja się synchronizuje. Chwilę to oczywiście musi, musi potrwać. Tak jak mówiłem, nie jest to, nie jest to żadna fizyka kwantowa. Tak jest. Tak jak widzicie, ja już tutaj mam jedno konto utworzone wcześniej, Binance Smart Chain jeden. W tym wypadku utworzę numer dwa z dopiskiem, sobie zrobię YouTube, żebym dobrze, dokładnie wiedział. Dodaj konto, done. I teraz w zakładce Accounts, tak jak widzicie, mam dodane już dwa konta w oparciu o sieć B S C. W pierwszym wypadku jest to, jest to chain pierwszy, w drugim chain dwa z dopiskiem YouTube. I tak, tak samo Wy musicie tutaj postępować, aby dodać tą sieć do portfela sprzętowego. Co jest ważne, na tym etapie, jak macie już otworzone właśnie te swoje konta, to w tym momencie, od tego momentu jesteście już w stanie wysyłać dowolne tokeny w oparciu, które są zbudowane w oparciu o sieć B S C, ale co jest istotne i ważne, ponieważ tak jak tu, teraz tutaj na swoich ekranach widzicie, ja mam już dodaną aplikację Binance Smart Chain jeden, jeden, gdzie mam, przechowuję w tym, w tym, w tym momencie niewielką ilość B N B, niecałe trzy setne, ale co musicie wiedzieć, pod tym samym tutaj mm, kontem mam już dodane dziesięć tokenów Hero, Meta Hero dosłownie. Ale tutaj na wy-, wypadku portfela sprzętowego Ledger nie będziemy tego tutaj, tutaj widzieli. A co jest ważne, jeśli przejdziecie sobie do Explorera sieci B S C, to tak jak widzicie tutaj mamy adres mojego właśnie portfela sprzętowego pod, pod symbolem Chain jeden i proszę zobaczcie, w tym wypadku, tak jak Wam przed chwilą powiedziałem, nie jest to widoczne na samym Ledgerze, ale na blockchainie, tak jak, tak jak właśnie Wam powiedziałem, jest tutaj zdeponowane dziesięć Hero o wartości prawie dwóch dolarów, a z kolei na całym tym portfelu niecałe, niecałe piętnaście dolarów w walucie B N B. Potrzebujecie mieć B N B na, na portfelu sprzętowym, ponieważ jeśli będziecie chcieli ko-, jakiekolwiek potem krypto wypłacić z portfela sprzętowego, przenieść na giełdę czy przenieść na inny portfel, to musicie jako paliwo dostarczyć właśnie token B N B, za który, którym, którym zapłacicie, zapłacicie górnikom, może nie w tym wypadku górnikom, ale walidatorom sieci B S C za, to, za ten transfer. Więc tu jest bardzo ważne, aby posiadać, y, zarówno oprócz tokena w oparciu o sieć B S C, za-, zarówno po-, posiadać właśnie na portfelu troszkę tokenu B N, B N B, aby umożliwić właśnie w przyszłości wysyłkę tego tokenu. I wracając do do sieci B S C. Tak jak widzicie, na tym portfelu jest już zdeponowane dziesięć Hero, co nie jest widoczne na Ledger Live, więc się nie martwcie, jeśli nie widzicie tego na, nie widzicie swoich tokenów w oparciu o sieć B S C pod, pod tutaj kontem w sieci B S C, to się nie martwcie, bo to wszystko jest, tylko teraz trzeba umiejętnie do tego dojść. I w tym, w tym wypadku z pomocą przychodzi nam oprogramowanie MetaMask, które umożliwi nam po synchronizacji, po, po imporcie tego konta właśnie Binance Smart Chain do MetaMask, umożliwi nam właśnie dostęp do tokenów, które są zdeponowane na tym portfelu. Może inaczej, są zdeponowane na blockchainie sieci B S C, a bramką dostępu jest ten oto portfel. Więc kolejny krok, przechodzimy sobie do MetaMask. Tak jak widzicie, w tym wypadku mam już, mam tutaj już na swoim, na swoim MetaMasku osiem tysięcy Hero, ale to są stricte tokeny, które są umieszczone na MetaMasku, a nie na, nie na portfelu sprzętowym. Pierwsza rzecz, jaką należy dokonać, to oczywiście musicie dodać sobie sieć Binance Smart Chain do, do MetaMask. Jeśli nie wiecie, jak to zrobić, kilka miesięcy temu stworzyłem taki materiał, jak dodać sieć B S C do MetaMask. Zostawię Wam tutaj link gdzieś u góry. Zapraszam serdecznie, abyście zobaczyli ten odcinek, jak dokładnie dodać sieć Binance Smart Chain. Również nie jest to żadna fizyka kwantowa, wystarczy kilka kopii wklej i ta sieć będzie już dodana. Ale wracając do głównego wątku. Teraz wypadałoby dodać właśnie mój portfel sprzętowy do, do MetaMask i zabezpieczyć właśnie te środki, które umieściłem, umieściłem tutaj na, na, na portfelu sprzętowym, zabezpieczyć właśnie portfelem sprzętowym, a mieć do tego dostęp za pomocą MetaMask. Ok, jak to zrobić? Wystarczy teraz sobie nacisnąć podłącz portfel sprzętowy, ale zanim do tego przejdę, bardzo ważna, bardzo ważna kwestia, ponieważ często duża, duża grupa społeczno-, społeczności kryptowalut zapomina o tym, że aby aktywować dostęp, aby, do, aby umożliwić dostęp do, do tego portfela za pomocą MetaMask, musimy w ustawieniach przejść do zakładki zaawansowane, zejść poniżej i mieć odhaczone, że jest włączony dostęp, dostęp przez MetaMask do Ledgera, Ledgera Live. Więc to musicie sobie w tym wypadku odhaczyć. Ok, jeśli macie to zrobione, zamykamy i bardzo prosty ruch, podłącz portfel sprzętowy. Ja w tym wypadku mam Ledger, oczywiście jest również dostępny Trezor, aby zsynchronizować go z MetaMask. Naciskamy kontynuujemy i mój Ledger w tym momencie już będzie się łączył z portfelem MetaMask. Za chwilę wyskoczy nam kilka możliwości, ponieważ standardowo będzie, będzie właśnie tak jak widzicie, będzie możliwość dodania pięciu portfeli. Ja dobrze wiem, że mój adres, tak jak tutaj widzieliście, adres sprzętowy, adres publiczny na portfelu sprzętowym Ledger to jest właśnie ten, który tutaj widnieje w sieci B S C i on również też tutaj się pojawił, to jest ten pierwszy, końcówka siedemdziesiąt trzy B, wystarczy go odhaczyć, odblokuj i za chwilę I za chwilę będzie właśnie dodany ten portfel. Proszę bardzo, już to co widnieje, to co widnieje w sieci B S C, mm, czyli B N B i dziesięć sztuk Hero, już pojawiło się tutaj w MetaMask. I tak jak Wam mówiłem wcześniej, ten, te dziesięć Hero nie jest tutaj widoczne w Ledgerze, ale z kolei za pomocą jednego dosłownie, tak jak widzieliście, kliknięcia mam już tutaj dziesięć Hero na, na MetaMask widoczne. I w tym momencie mam do tego już dostęp, mam, mam możliwość wysyłania, odbierania właśnie na tym portfelu tokenów, w tym wypadku Hero. Jeśli nie wiecie, jak dodać, jak dodać token Hero do, do portfela MetaMask, jest to bardzo łatwe, już Wam pokazuję. Wrócimy sobie tutaj, wystarczy do, do, nacisnąć tutaj import, import tokens i w tym wypadku tutaj wystarczy wkleić adres, adres kontraktu, smart kontraktu MetaHero lub ewentualnie dowolnego tokenu, który został, został stworzony na, na sieci B S C. Wystarczy sobie skopiować adres kontraktu. Ja, ja w tym wypadku pobieram go z sieci, ze strony MetaHero, robię kopiuj, wracam tutaj, wklejam. I tak jak widzicie, w moim wypadku jest tutaj token dodany, więc żeby tutaj pokazać Wam również, jak ja to robię, więc ja sobie to usunę. Hide Hero, proszę bardzo, Hide Hero, schowaj. I w tym momencie, tak jak, tak jak u Was w Waszej sytuacji, nie, ma, nie mam tutaj widocznych tych dziesięciu Hero, więc tak jak, tak jak i Wy w tym momencie zaimportuję sobie te Hero, aby były one dla mnie dostępne. I tak jak mówiłem, każdy dowolny token, który jest tutaj zbudowany na sieci B S C w ten sposób, a nie inny, dodajecie do, do portfela MetaMask. Proszę bardzo, wklejamy. Z automatu zacznie nam symbol tokenu i oczywiście ilość po przecinku. Dodajemy customowy token. Tak jak widzicie, na portfelu sprzętowym, na Ledgerze, jako bramka dostępu mam dziesięć Hero, import tokens i ponownie mam możliwość i widoczność tych tokenów na, na MetaMask. I co jest ważne, jeśli chcielibyście środki, które macie umieszczone bezpośrednio na, na portfelu, portfelu MetaMask, przenieść do Ledger Live, czyli do, do portfela sprzętowego, wystarczy, że wrócicie sobie do waszego portfela, portfela macierzystego MetaMask. W moim wypadku jest to long term. Wystarczy tutaj przejść do zakładki Hero. Jeśli Wy macie oczywiście jakieś zdeponowane Hero na, na, na MetaMasku, w ten sposób będziecie mogli również je wysłać. Wystarczy nacisnąć tutaj wyślij. Ja tutaj mam już, tak jak widzicie, dodany, dodany adres, adres publiczny tego portfela sprzętowego, czyli wystarczy tutaj wybrać, wystarczy nacisnąć max i gdybym chciał teraz przenieść całe te środki na portfel sprzętowy, to po prostu naciskam dalej.
I tak jak widzicie, cała ta kwota ośmiu tysięcy Hero zostanie przeniesiona, a koszt to tak naprawdę mikro, mikrocenty, no może nie mikro, ale w granicach pewnie ośmiu centów zapłaciłbym za całą transakcję, za przeniesienie tych ośmiu tysięcy tokenów Hero na portfel sprzętowy Ledger. Tak jak widzicie, bardzo prosty, bardzo łatwy sposób, jak zabezpieczyć środki na MetaMasku za pomocą Ledger, Ledger, z portfela sprzętowego Ledger. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, to dajcie tutaj w komentarzach, co myślicie o tym, o tym sposobie, o tym sposobie zabezpieczenia środków w sieci B S C za pomocą portfela sprzętowego. A na sam, na sam koniec jeszcze oczywiście chciałbym Was zaprosić ponownie na Discord, serwer, który został stworzony tutaj specjalnie dla społeczności, która, która ogląda i, i dzieli się wiedzą i doświadcza-, doświadczeniem na, na właśnie na serwerze Discord. Więc serdecznie zapraszam, coraz więcej osób, kolejne przybyły w, ostatnich, w ostatnim dniu, więc jeśli macie tylko na to ochotę, zapraszam Was do dołączania. Ok, to by było na tyle. Dajcie mi znać, co myślicie o tym odcinku tutaj w opiniach, w komentarzach pod odcinkiem. To by było na tyle. Zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam, cześć.